Cześć piękni młodzi, witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem coś nowego, nie zajmujemy się środkiem domu, lecz zajmiemy się czymś odkładanym od dawna, czyli tarasem. Eee, zdążyłem już w międzyczasie skosić tutaj trawę, przygotować cały ten teren. Eee, musimy sobie omówić po pierwsze, z czego to będzie zrobione, potem pokażę Wam, w jaki sposób to robiłem, no i oczywiście sam projekt, więc nie przedłużając, zapraszam na odcinek. No, ostatnio robiłem u klienta fundament punktowy i spodobało mi się rozwiązanie, które, które tam zastosowałem, mianowicie są to te bloczki, pustaki zalewowe uniwersalne, one są podwójne, mają pięćdziesiąt centymetrów i tutaj mają trzydzieści albo dwadzieścia cztery centymetry. Jak się je rozetnie w pół, no to właśnie dostajemy coś takiego, dzięki temu można to wymurować sobie. Łatwiej jest po prostu zrobić wtedy słup samodzielnie, nie trzeba szalować, nie trzeba tego wspierać, nie trzeba drugiej osoby. A do tego dojdziemy za chwilę, więc to będzie jako fundament. Tutaj mamy już od dawna, od dawna czekające dechy. To są jeszcze z czasów, jak budowałem ten dom na samym początku. One były używane na podciągi. Z tego będzie konstrukcja. Prawdopodobnie tę taką wielką siedmiometrową dechę wykorzystam do zrobienia dachu, ale na razie nie będziemy robić dachu. Zrobimy po prostu taką dużą platformę. Beton przy tych ilościach niezbyt opłaca mi się workowany, bo jeszcze będę robił pewnie troszkę prac ogrodzeniowych, więc zamówiłem po prostu cztery tony pospółki. To dopiero mi przyjedzie jutro rano. Dla tych, co nie wiedzą, pospółka no to to jest piasek zmieszany z kamieniem w ilości nieustalonej, więc nie jesteśmy w stanie zrobić z tego betonu lepszego niż jakiś B piętnaście, ale na słupki mi nie potrzeba więcej. To jest coś, coś takiego, to jest w ogóle odpad jeszcze po, po ostatnich pracach. Jak robiłem styrobeton, to z tego korzystałem. Do niczego innego się to już nie nadaje. Więc tam przyjedzie świeży, do tego będziemy mieli cement.
Te bloczki zalewowe, no i tamte dechy. A jeśli chodzi o to, co pójdzie na, na górę jako wykończenie, to tym zajmiemy się na sam koniec. Na razie nie będę zdradzał, bo też nie wiem, czy, czy się na to zdecyduję, czy nie. Na to rozwiązanie. Tutaj jest sam projekt. E, to będzie mieć dwa przecinek osiem metra na siedem przecinek dwa. No to mamy co? siedem, czternaście, jakieś dwadzieścia ponad metrów kwadratowych. To jest takie duże. Tutaj mamy tak, dwa przecinek osiem metra. Czemu dwa przecinek osiem? Ponieważ stół z krzesłami po obu stronach i tak, żeby dało się obejść te krzesła, akurat potrzebuję właśnie coś, coś około tego wymiaru, więc nie, nie jest sensowne robić mniej niż tam jakieś dwa dwadzieścia. Myślę, ale mam tutaj tyle miejsca, że zrobimy tyle. A tutaj chciałem zrobić od narożnika domu do drzwi, ale stwierdziłem, że przejdziemy jeszcze kawałek dalej. Zrobię to na taki wymiar, żeby w tym miejscu mogła stanąć sobie w przyszłości sauna. Akurat jest taki wymiar, żeby, żeby mogło to być, więc to będzie akurat gdzieś tam do końca tego klimatyzatora. On będzie na razie podniesiony, ustawiony na platformie, a jak będzie kiedyś ta, ta cała sauna czy coś w tym guście, no to on będzie przesunięty tam na bok. Dobra, zajmiemy się teraz troszkę bardziej szczegółami technicznymi. Eee, poziom ostateczny chcę, żeby był na wysokości tego załamania. I tutaj pojawia się pewien problem, ponieważ do ziemi mam trzydzieści chyba trzy centymetry. Ten bloczek ma dwadzieścia pięć, a tamte deski mają dwadzieścia. Plus to, co chcę dać na, na górę, będzie miało jeszcze trzy centymetry, czyli mamy dwadzieścia trzy centymetry <clears throat> konstrukcji drewnianej i zostaje mi dziesięć do poziomu ziemi. To jest mało. Musiałbym mieć dwadzieścia pięć albo wkopywać te bloczki, więc to jest bez sensu. Tutaj, jeśli będę robił fundament, po prostu wykopię sobie rów i zaleję go tak, żeby był z górką na te, te dziesięć centymetrów, więc to będzie musiało być troszkę bardziej e, sucha mieszanka, bo mokra mi się po prostu rozleje. Więc te cztery słupy będą zrobione w ten sposób, a te cztery słupy, no i tu jest problem, bo różnica poziomów wynosi e, dokładnie metr. Dokładnie metr, jeśli dobrze pamiętam, jeszcze muszę to sprawdzić niwelatorem. Czyli tutaj będą już musiały być <clears throat> cztery albo trzy te, e, te, te bloczki. One ułożone razem mają siedemdziesiąt pięć plus warstwa zaprawy, <clears throat> to będziemy mieli siedemdziesiąt osiem. Zostaje mi jakieś dwadzieścia dwa centymetry, więc prawdopodobnie tutaj będą już po cztery. No i co? Muszę po prostu rozmierzyć. Bierzemy linkę i bierzemy się do pracy.
Ustawiłem to od niwelatora. <clears throat> Tutaj, żeby ta wiąz-, ta wiązka była wzdłuż domu, a ta ma nam wyznaczać idealny kąt prosty. No i wprawdzie jest już na tyle ciemno, że widać tutaj te linie, ale zawsze można się wspomóc tym czytnikiem, który wam powie, powie, gdzie to dokładnie wypada. Jeśli tego nie widzicie, to jest różnica między poziomicą laserową a opcją niwelatora, że możecie właśnie na odległości, na której nie widać wiązki, sobie to powyznaczać. Dobra, mamy pierwszą ławę. Tam nie ma sensu, bo po prostu przystawię jakiś bloczek i będę miał e, linkę tylko naciągniętą od narożnika. Druga ława będzie musiała być nabita te siedem przecinek dwa metra w tym kierunku z grubsza, no bo to wkręt musi wypaść w środku. Dobra, działamy. Dobra, te ławy mamy nabite. Eee, problem jest tylko z dalszym wyznaczaniem. To oczywiście jest zrobione dużo szerzej, bo wymiar tarasu, mówiłem, będzie jakieś dwa przecinek osiem metra. Tylko mamy już e, prze, przerzuconą tę linię budynku na tego wkręta. Teraz sobie ustawiłem laser tak, żeby był na tym wkręcie, tam, żeby z grubsza wiązka padała mi gdzieś tutaj na ławę. Pada mi w tym miejscu. Mogę sobie wymierzyć już, że ta wiązka jest trzysta sześć centymetrów od tamtej ściany. Ja chciałem mieć dwieście osiemdziesiąt, a tak naprawdę dwieście dziewięćdziesiąt, ponieważ chcę się odsunąć o dziesięć centymetrów od tej elewacji. dziesięć centów myślę, że będzie akurat. Czyli tu mamy wymiar trzysta sześć, to oznacza, że muszę cofnąć się o szesnaście i będę miał wymiar dokładnie te dwieście dziewięćdziesiąt. I teraz zobaczmy, czy to będzie widoczne również tutaj.
Mm-hmm. Tak jest tutaj. Nie wiem, czy widać. No więc przenoszę sobie to szesnaście centymetrów w tył i mamy wymierzony cały ten budynek, czy całą tą dobudówkę. Dobra, wymiary są przeniesione. Tutaj palikami zaznaczyłem narożniki otworów, które muszę zrobić. Zobaczę, jak głęboko zejdę. Nie wiem, czy jest sens chodzić aż poniżej metra tutaj. Może uda mi się tylko szpadlem, jak nie, no to wezmę jeszcze wiertnicę glebową. No i ważne, żeby ten otwór był szerszy niż sam ten pustak. dwadzieścia, trzydzieści na dwadzieścia cztery i pół, więc myślę, że zrobimy jakieś czterdzieści na trzydzieści pięć. To i tak z grubsza, bo to przecież będę robił ze szpadla. <clears throat> Tak, te cztery, no i jeszcze muszę to powymierzać tam. Oczywiście cała klima jest do, o Boże, do ruszenia. No bo ostatni wyszedł zaraz za nią. Dobra, następny dzień. Wszystkie otwory są już, ale wieje, wykopane. Teraz trzeba to tylko pogłębić. Zwłaszcza tutaj, bo widzę, że ta ziemia nie jest zbyt mocno ubita. Zważywszy na fakt, że to wszystko jest nasypane przeze mnie. Więc muszę tutaj zejść jak najgłębiej, żeby dostać się do tej najbardziej ubitej ziemi. Łopatą wybrałem jakieś czterdzieści centymetrów, to jest to poszerzenie całe. No i tam teraz świdrem będziemy się wiercać, żeby tam dojść na ten metr. Pospuła już przyjechała. cztery metry, nie cztery metry, cztery tony za czterysta pięćdziesiąt złotych z transportem. Patrzcie tutaj, co tu się <laughs> działo. Wykopywaliśmy to auto przez półtorej godziny. Gość już był mega wkurzony, ja zresztą też. Więc zamiast zacząć o ludzkiej porze, no to siedzieliśmy i szukaliśmy traktora w okolicy. Dobra, wiercimy i działamy.
Dobra, część słupków jest już zalana, właściwie zasypana, ponieważ to jest taki beton półsuchy. To jest dosyć istotne, jeśli robicie sobie beton na ogrodzenie, że robiąc go z półki cementu i wody, żeby mieć ten beton, beton mokry, trzeba by użyć naprawdę dużo wody. Ale nie możemy, bo i tak maksymalnie możemy uzyskać B piętnaście, jak dolejemy tej wody, to wyjdzie nam w ogóle jakiś kompletny chudziak. Poza tym na słupki według mnie najlepiej jest wziąć taki półsuchy, mokrawy beton i zagęszczać go kijem. E, po pierwsze tak, te odwierty, które były zrobione na dole już takim tylko kijem po prostu wziąłem i ziemię zagęściłem, ponieważ po wybieraniu z tego świdra ona tam wpada i jest luźna. Beton zrobiony ma konsystencję takiego mokrego piachu. Bardzo dobrze się to zagęszcza. I no i co? I staram się to robić warstwami. Warstwami, bo jeśli nasypalibyśmy naraz te siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów, nie mielibyśmy możliwości e, zagęścić tych niższych warstw. Coś tam się pewnie zagęści, ale na pewno nie tak jak, jak po wrzuceniu tam powiedzmy dwudziestu trzydziestu centymetrów, tak żeby o, zwłaszcza ten rów, żeby zabić tym betonem. Bierzemy kij i ubijamy. Bardzo, bardzo istotne. Dlatego też nie możemy zrobić zbyt mokrego betonu, Ponieważ by nam to pływało. Bijemy tutaj, podniesie nam się z drugiej strony. Czyli z dwóch powodów nie możemy robić mokrego. Po pierwsze, bez plastyfikatora strasznie obniżymy parametry wytrzymałościowe, a po drugie, nie będziemy w stanie tego zagęścić w rowie, który i tak już ma tam bardzo naruszoną glebę pod sobą, więc musimy mieć możliwość dobicia jego razem z tą glebą, żeby się to nam ustabilizowało. O, tak to wygląda. Troszkę to porozprowadzać na równo i zagęszczamy. I takie coś będzie bardzo dobrą bazą. Tu jeszcze ten wysoki słupek, czyli ten, on będzie miał nie metr, tak jak mówiłem, tylko siedemdziesiąt pięć centymetrów. Metr to by było do poziomu podłogi domu, a my chcemy być niżej o grubość tej, tego całego stelaża. E, wsadzę po prostu jeszcze tutaj jeden pręt zbrojeniowy, tak żeby wystawał na jakieś pół metra. No i tak to trzeba zasypać. Nie będę się w tym odcinku rozwodził, jakie proporcje samego betonu, jak go kręcić, bo o tym będzie osobny odcinek, więc zapraszam Ciebie do subskrybowania. Prawdopodobnie wypuszczę go niedługo po tym. Ten by trwał zbyt długo już. A jak dacie suba, nie przegapicie go. Ech, na pewno. Dobra. Ciśniemy. Ok, pomówmy o kosztach. Troszkę ten odcinek jest poszatkowany, bo część nagrywałem wcześniej, część nagrywam później, dlatego że ten sąsiad tu kosi i nie za bardzo słychać. Eee, na zrobienie tych ośmiu słupów, a tu przypomnę, że to jest naprawdę szeroko zrobione. Eee, liczę z naddatkiem, ponieważ nie wykorzystałem jeszcze połowy worka cementu, ale zakładam, że zużyłem cztery worki cementu i w takim razie ekwiwalent tych czterech worków, no na każdy jeden worek przypadło tak jakby cztery worki pospółki. Czyli objętościowo to jest dwadzieścia worków betonu. Dobrze to liczę? pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia. Tak, dwadzieścia worków. Więc ja zużyłem cztery worki cementu i jakąś jedną piątą tej kupy pospółki, co daje około stu sześćdziesięciu złotych, powiedzmy tam z prądem i wodą będzie sto siedemdziesiąt.
Natomiast jakbym chciał beton workowany, który kosztuje za worek jakieś piętnaście złotych, złożyłbym ich dwadzieścia, wychodzi to trzy stówy. Dokładnie dwa razy drożej, a to jest tylko osiem słupów. Ja jeszcze będę musiał je tutaj wymurować i e, wrzucić do środka ten beton, więc e, no, myślę, że zużyję dokładnie dwa razy tyle. Czyli tam bym zapłacił sześćset e, za beton workowany. Tutaj to będzie sto siedemdziesiąt, trzysta czterdzieści. Więc no, hmm, to jest tylko osiem słupów. A nie potrzebujecie tutaj betonu B dwadzieścia pięć. Wystarczy to, co sobie ukręcicie z tej pospółki. Więc na mój gust, jeśli macie do zrobienia większą robotę, no tutaj powiedzmy na te osiem słupów jeszcze mógłbym się pokusić, żeby wydać te sto pięćdziesiąt złotych więcej. Ale jakakolwiek większa ilość, pospółka, betoniarka i jedziemy. Najtrudniejsza rzecz, czyli wyznaczenie narożników, jest już za nami. Tutaj problem z tymi bloczkami jest taki, że nie tyle trzeba wyznaczyć położenie takiego bloczka, ale trzeba z góry wyliczyć po pierwsze różnicę poziomu między bloczkiem a finalnym poziomem, ale również między jednym rzędem a drugim rzędem. Jest to problematyczne. W najgorszym wypadku trzeba by mieć po prostu... Dobra, dojdziemy do tego, ale te bloczki można też ciąć na konkretny wymiar. No ale jeśli chcecie uniknąć, no to jest tutaj mała łamigłówka. Teraz jest to dokładnie tak wyliczone, że między tym a tym jest różnica dwóch bloczków plus półtora centymetra na, czyli trzy centymetry na e, dwie spoiny przy murowaniu. I wyjdzie nam to z tolerancją tam do pół centymetra. Dla tych, co są ciekawi, tak wygląda. To jest bloczek e, P S U trzydzieści, czyli pustak szalunkowy uniwersalny trzydzieści. Jeśli patrzy się na niego w całości, to wszystkie ścianki ma bez skazy. Jeśli chcielibyście wymurować, no ale to troszkę przesada na teraz, no ale z takich słupów no to wyszłoby Wam ładnie. Eee, a tutaj będziecie mieć po prostu takie miejsca po cięciu. Ja muszę wszystkie te raz, dwa, trzy, cztery, pięć bloczków pociąć, bo potrzebuję dziesięć sztuk i będę murował dalej.
Tak wygląda gotowy fundament. To już jest dzień następny. Beton jeszcze troszkę, troszkę ciemnawy, zresztą ten robiony z pospółki troszkę dłużej będzie sechł i wiązał. No ale my i tak opieramy się na konstrukcji tych bloczków, więc to nie stanowi problemu. No tak jak mówiłem, nie jest to łatwe, ale poziom jest, e, pomimo różnicy w terenie między tamtym a tym, jest ten sam bez cięcia bloczków. W najgorszym wypadku trzeba by to po prostu dociąć na odpowiednią wysokość. No i teraz czas podocinać te dechy. dwadzieścia centymetrów na dziewięć. Może to jest troszkę przesada jak na taki element, ale chcę to po prostu w końcu wykorzystać. Mam nadzieję, muszę sprawdzić, ale ta, ta ukośnica, którą Wam pokazywałem wcześniej, powinna złapać te dziewięć centymetrów. Tamta mniejsza Einhella, którą mam, raczej by doszła pewnie na jakieś siedem, trzeba by ciąć na naokoło. Dobra, docinamy i jazda.